Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku na kanale Profesor Chris. Na początku przypominam o daniu łapki w górę. Jeśli nie subskrybujecie, to kliknijcie suba, tam na dole taka mała ikonka. I zapraszam do wchodzenia na sklep profesora. Linki macie w opisie, tam są różne gadżety i inne bajery do kupienia. Moi drodzy, YouTube i społeczeństwo wymaga tego, żeby podnosić poziom materiałów, które wykonuję, które wrzucam na YouTube'a i owocem tego właśnie jest dzisiejszy materiał. Dzisiaj podejmuję temat, czym grozi jazda samochodem. Bardzo poważny temat, przez wielu ludzi bagatelizowany. Dzisiaj w pigułce omówię najważniejsze zagrożenia, jakie idą w parze z poruszaniem się samochodem po drogach publicznych czy też po innym terenie. Moi drodzy, punkt pierwszy, wypadki drogowe. Przede wszystkim kolizje i zderzenia. Najbardziej niebezpieczne są zderzenia boczne. Naprawdę mogą prowadzić do uszkodzenia ciała. Można też nawet w takim wypadku zginąć. Potrącenia pieszych i rowerzystów też są bardzo niebezpieczne, szczególnie w terenach zabudowanych. Można samochodem takim, wjeżdżając w rowerzystę albo pieszego, po prostu zrobić mu krzywdę albo całkowicie go zlikwidować. Rowerzystę zlikwidować. Moi drodzy, podpunkt numer 2, problemy prawne i finansowe. Mandaty karne przede wszystkim za przekraczanie prędkości, załamanie różnych przepisów drogowych, za jazdę pod wpływem alkoholu, narkotyków lub innych środków odurzających, na przykład po wąchaniu budaprenu. Bez kary nie obejdzie się też brak ubezpieczenia czy przeglądu technicznego w waszym samochodzie. Jeśli mocno przegniecie, możecie nawet stracić prawo jazdy. Jeśli spowodujecie komuś krzywdę, po prostu spowodujecie jakiś wypadek, zrobicie komuś krzywdę, zniszczycie czyjeś mienie, będziecie musieli ponieść konsekwencje finansowe, na przykład zapłacić odszkodowanie z własnej kieszeni. Kolejny podpunkt, awarie pojazdu. Tutaj jest cała rzeka problemów z tym związana. Jeśli wasze auto zepsuje się na przykład na autostradzie, wysiądzie tam, przestanie jechać po prostu, jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, może prowadzić do wypadku. Kolejna kwestia to koszty związane z awariami waszych pojazdów, ponieważ samochód, który uległ awarii, często należy scholować do warsztatu samochodowego, a także należy wydać pieniądze w tym warsztacie samochodowym. Współcześnie koszty napraw samochodów są dosyć spore. Przykładowo jakaś awaria silnika zatartego może kosztować od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy złotych, w zależności od klasy pojazdu. Moi drodzy, kolejna rzecz, czym grozi nam jazda samochodem, wpływ na nasze zdrowie.
Jeden aspekt jest to ogólne zanieczyszczenie środowiska i wpływ na zdrowie całego ogółu wszystkich ludzi po prostu, którzy oddychają tymi toksycznymi spalinami, tymi wyziewami z wydechu w wyniku tej patologii, usuwania DPF-ów i katalizatorów. Kolejna kwestia jest to po prostu stres, czyli zdrowie psychiczne, ponieważ normalny człowiek jeżdżąc samochodem podlega ciągłemu stresowi, czy też przestrzeganie tych przepisów, unikanie wypadków drogowych, strach przed policją, to jest ciągły stres, który wpływa na nasze zdrowie i bardzo niestety, ale negatywnie wpływa na nasze zdrowie. Kolejna kwestia, jeśli ktoś dużo jeździ samochodem, po prostu cierpi na przypadłości związane z siedzącym trybem życia, no bo w samochodzie zazwyczaj siedzimy kierując nim, jest to również dla człowieka niezdrowe, żeby cały czas siedzieć, więc też możemy chorować, żołądek się przesuwa, mamy problemy z trawieniem i tego typu historie. Szanowni widzowie, ostatni, ale być może najważniejszy podpunkt, czym grozi jazda samochodem? Otóż środowisko. Jazda samochodem. Wielu ludzi, kiedy jeździ samochodami swoimi, to wpływa na środowisko. Globalne ocieplenie powstaje przez to, że silniki po rozgrzaniu się nagrzewają, mają 90, czasami nawet 100 stopni, temperaturę 100 stopni. To wszystko wpływa na globalne ocieplenie. To jest jeszcze nic. Samochód, kiedy pracuje, wytwarza dwutlenek węgla. Dwutlenek węgla szkodzi atmosferze, niszczy środowisko. To jest tylko jeden aspekt wpływu na środowisko, czyli ten chemiczny taki aspekt, zatruwanie po prostu, polucja tego środowiska. Ale jest jeszcze kolejna kwestia, mianowicie hałas. Samochody są głośne. Najwięcej hałasu z samochodu się wydobywa paradoksalnie nie z układu wydechowego, nie z silnika, ale z opon, czyli wszystkie dźwięki związane z toczeniem po drodze, gdzie przebiega większość dróg. Jakieś tereny zielone, lasy, łąki, tereny rolnicze. Tam mamy zwierzęta, czyli faunę naszej planety. Te zwierzęta cierpią, kiedy hałasują, kiedy samochody przejeżdżają obok, zwierzęta się stresują, cierpią i te zwierzęta mają problem potem. One się nie chcą rozmnażać. To wpływa bardzo negatywnie na nasze środowisko. Niestety nie wymyślono do tej pory technologii takiej, która by spowodowała, żeby opony nie wytwarzały hałasu podczas jazdy. Jednym ze sposobów na przykład jest jeżdżenie po prostu wolniej, wtedy ten hałas jest mniejszy i być może zwierzęta nie będą cierpiały, nie będą miały traumy w wyniku Tym, że ty jeździsz samochodem. Wstydź się. Kochani, przedstawiłem Wam w dzisiejszym materiale 5 głównych zagrożeń związanych z jazdą samochodem. Zróbcie coś dla siebie, zróbcie coś dla planety, zróbcie coś dla środowiska, zróbcie coś dla innych. Idźcie jutro do pracy pieszo. Skorzystajcie ze środków masowego transportu. Może przesiądźcie się na stałe na przykład na rower. Czy czerpiecie naprawdę taką przyjemność z tego, że zatruwacie środowisko, zachodzicie codziennie, kupujecie tą śmierdzącą benzynę, śmierdzący olej napędowy, jeszcze gorsze LPG. Produkujecie toksyczne wyziewy z wydechu waszych samochodów. Pora się obudzić i przestać niszczyć naszą planetę. To jest mój przekaz dla Was w dzisiejszym materiale. Dawajcie łapki w górę, subskrypcje. Jeśli chcecie więcej takich merytorycznych materiałów, to piszcie w komentarzach. Jestem otwarty, żeby Wam przedstawiać, chronić planetę przede wszystkim. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Do widzenia. Nie jeźdźcie samochodem. Nie, to niszczy wszystko. I planetę, i Was. I samochód też się niszczy, do mechanika trzeba pojechać. Do widzenia.